Witajcie, dzisiaj będzie recenzja zestawu grającego typu 2.1 od marki Real EL. Zestaw ten nazywa się M590 i można go kupić za jakieś 300-350 zł, więc cena nie jest zaporowa, 60 W w RMS-ie łącznie, no i kilka ciekawych funkcji. Tak więc sprawdzimy dzisiaj, jak ten zestaw się prezentuje, jakie ma funkcje i jak to sprawdza się w praktyce. Pamiętajcie, że ceny znajdziecie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Tak więc dzisiaj mam dla Was zestaw głośników, ale sprzętów marki Real EL jeszcze w najbliższym czasie kilka zobaczycie u mnie. Będą to chociażby takie słuchawki na USB w całkiem przystępnej cenie i będzie także podstawowa, ale niedroga i bardzo wygodna myszka, która ma nawet metalowy spód. Tak więc myślę, że zapowiada się ciekawie, ale na razie spójrzmy sobie na ten zestaw głośników. No i model M590 to zestaw typu 2.1, czyli dwa głośniki plus subwoofer, ale subwoofer ma kilka ciekawych funkcji. Chociażby mamy tutaj tuner radia FM, mamy wbudowany moduł Bluetooth, mamy także możliwość odtwarzania z pendrive'a, czyli USB, a także z kart SD. Jest też AUX, więc można sobie podłączyć zewnętrzne urządzenia. Jeśli chodzi o specyfikację, no nie są takie głośniki oczywiście audiofilskie, jest to bardziej podstawowy zestaw do zastosowań rozrywkowych, czyli do grania w gry komputerowe i do słuchania muzyki. Mamy tutaj w sumie 60 W mocy grającej, czyli RMS, 30 na subwoofer przypada i dwa razy po 15 W na głośniki. Widzicie też poszczególne parametry. Jeśli chodzi o średnicę głośników, to subwoofer ma 165 mm, a głośniki satelitarne po 76. Do zestawu dorzucana jest karta gwarancyjna oraz instrukcja. Jest także podstawowy, ale funkcjonalny pilot zdalnego sterowania. Mamy przewód zasilający, który ma jakieś 110 cm długości. I co jest tutaj bardzo ważne, na co ja zawsze zwracam uwagę, głośniki te w trybie standby nie wydają z siebie żadnego szumu, piszczenia, to jest naprawdę fajne. A jak wiemy z poprzednich testów, nie wszystkie głośniki tak działają. Czasami fajne głośniki, rewelacyjna jakość dźwięku, ale właśnie jakiś szum czy syk wydobywający się z głośników. No dla mnie osobiście już dyskwalifikuje taki zestaw, ponieważ jestem bardzo wyczulony na takie rzeczy. Jeśli chodzi o długość przewodu od satelity, a także długość przewodu AUX, jest to po 120 cm w obu przypadkach. Więc teoretycznie od tego subwoofera możemy sobie na 120 cm w każdą stronę ten zestaw rozstawić. Połączenie to jest cinch i tak wygląda sam głośnik. Z przodu mamy maskownicę, odrobinę plastiku, cały front jest plastikowy, ale już Obudowa głośnika wykonana jest z MDF-u, czyli materiału drewnopochodnego, tak więc nie są to jakieś plastikowe głośniczki, więc o tyle dobrze. Subwoofer, jak widzicie, posiada wyświetlacz, mamy także panel sterowania i na wyświetlaczu pojawiają nam się niezbędne informacje, czyli tryb, mamy Bluetooth, mamy także regulację głośności, skanowanie play, pauzę oraz przycisk głośniej, ciszej, służący także do przeskakiwania utworów, ale mamy też właśnie ten potencjometr, który działa tak no dość luźno. Jest tam jakiś opór, jakieś takie lekkie ząbkowanie, ale generalnie działa luźno. I ponownie mamy front wykonany z plastiku. Na szczęście tylko niektóre elementy są błyszczące, reszta to jest plastik matowy. Po boku mamy tunel Bass Reflex, od spodu mamy gumowe stopery, sam głośnik umieszczony jest na boku, mamy także pełnowymiarowe gniazdo na karty SD, ale oczywiście karty microSD w adapterze też można tutaj wkładać i mamy też port USB. Natomiast jest to tylko i wyłącznie port USB typu flash do odtwarzania muzyki, a nie na przykład do ładowania urządzeń. A z tyłu wygląda to tak: przewód zasilający na stałe, odłączana antena radiowa, mamy AUXa i gniazdo DVD oraz gniazda cinch do podłączenia tych satelitek. I to jest generalnie wszystko, jeśli chodzi o tył tego urządzenia. Tak więc zestaw średniej wielkości z dość wieloma funkcjami. Próbkę dźwięku i wrażenia z użytkowania tego zestawu będziecie mieli już za chwilkę. I czas na poglądowy test dźwięku. Poglądowy dlatego, że YouTube, jak pewnie większość z Was wie, kompresuje dość mocno jakość wideo, jak i audio. Tak więc z YouTube'a nigdy nie usłyszycie tego, co na żywo. Jeśli byście mieli możliwość takich głośników posłuchać, na przykład u jakiegoś kolegi, to będzie najlepsza próbka wtedy na żywo. Natomiast ja dołożę starań, żeby jakość tego nagrania była jak najlepsza. I standardowo próbkę zarejestruję przy pomocy rejestratora cyfrowego Tascam DR05. Tego będziecie mieli próbkę dobrej jakości w stereo, nagrywaną z około metra. Więc pamiętajcie, próbka poglądowa, zaczynamy.
Sometimes when you're here, I can't feel no doubts, 'cause you keep me where the stars are bound. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter, 'cause I feel so free now.
Ok, przy okazji próbki widzieliście też, że przestawiałem wartość tak wysokich na początku, jak i niskich tonów. Możemy także wejść na minus, w tych ustawieniach jest kilkanaście poziomów. Jeśli tony wysokie ustawiałem na minus, to już ten wokal był coraz mniej słyszalny, a dominowały basy, tak więc oczywiście to nie jest polecane ustawienie, lepiej ten wokal mieć w miarę słyszalny. I znowu, jeśli przesadziłem z basami, to tych basów było za dużo. Więc ten subwoofer jest dość mocny, ale nie można przesadzić. Właśnie po to jest ta regulacja tonów wysokich względem niskich, żeby znaleźć takie idealne wyważenie pomiędzy basem, żeby było go wystarczająco dużo, żeby był soczysty, żeby niósł się po pomieszczeniu, a jednocześnie żeby też były wyraźne fragmenty wokalne. W przypadku tych głośników, jak na takie podstawowe, powiem Wam, że wypada to całkiem nieźle. Bas jest ok, jakość tych wysokich tonów też jest przyzwoita. Nawet słuchając muzyki z YouTube poprzez Bluetooth, tak jak w tej chwili. Natomiast powiem Wam, że jeśli podłączycie te głośniki do komputera przewodem AUX, co prawda, bo nie ma tutaj optyka, ale jeśli to będzie porządna karta dźwiękowa, ja w tym przypadku testowałem na karcie dźwiękowej Sound Blaster G5, taka karta na USB ze średniej półki za jakieś 500 zł, to tam te głośniki dostają kopa. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać w tej próbce przez YouTube, ale spróbuję.
Sometimes when you're here, I can't feel no doubts, 'cause you keep me where the stars are bound. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter, 'cause I feel so free now.
Ok, tak więc jak mówiłem, nie wiem, czy przez YouTube wysłyszycie tą różnicę, ale po to też w recenzji ten recenzent się nagada, żebyście posłuchali jego wrażeń i odczuć. I właśnie chodzi o to, że po podłączeniu tych głośników do przyzwoitej jakości karty dźwiękowej, ten dźwięk staje się taki bardziej uporządkowany, szczegółowy, nie ma za dużo basu, nic nie harczy, jak przy wyższych poziomach głośności, na przykład przy połączeniu Bluetooth, ponieważ no wiadomo, nie wszystkie utwory na tej platformie są nagrane w wysokiej jakości, tak więc na to trzeba brać poprawkę. I sprawdzimy jeszcze, jak to wypada w przypadku odtwarzania z pendrive'a czy z karty, czy wszystko działa. I na początek sprawdzimy kartę, wkładamy w ten sposób.
I odtwarza się automatycznie, działać działa. MP3 też tutaj śmigają. Wyjmujemy, rozłączamy. Wtedy właśnie możemy skorzystać z funkcji pilota, chociażby przełączanie poszczególnych utworów, czy do tyłu, do przodu. I jeszcze USB. Odtwarza się bez problemu. Wyjmujemy. Przestaje grać. No i leci. Tak więc wszystko działa. No jeszcze komentarz. W przypadku karty SD mam wrażenie, że jakość tego dźwięku nie była aż taka dobra, bo to troszeczkę za bardzo przebasowione. Może to była kwestia utworu. Natomiast z pamięci USB moim zdaniem dźwięk był porównywalny do tego, który odtwarzałem przez Bluetooth. Czy najlepszy dźwięk uzyskamy, podłączając te głośniki do porządnej karty dźwiękowej. Natomiast taki w miarę ok dźwięk jest poprzez Bluetooth i z USB, a taki najmniej robiący na mnie wrażenie jest z karty SD.
But I can't think of a better time. Home, till you came and took my hand. Been a desert in a
No i jeszcze jedna rzecz, jak te głośniki sprawdzają się w grach komputerowych. Dowiecie się tego za chwilę, ponieważ jakby nie było, do gier komputerowych też jest ten zestaw przeznaczony. Powiem Wam jedną uwagę. W początkowej części filmu powiedziałem Wam, że te głośniki nie buczą, nie wydają żadnego pisku. Same w sobie włączone faktycznie nie, czy przez Bluetooth. Natomiast jeśli podłączymy przewodem z zestawu, to zaczynają buczeć, ponieważ jest to zwykły przewód typu AUX, który nie ma pozłatanych końcówek. Rozwiązaniem tego problemu jest porządniejszy przewód. Ja dałem jakiś swój przewód taki za 20 zł, którym podłączyłem do karty dźwiękowej i buczenie momentalnie ustaje. Tak więc pamiętajcie, że jeśli głośniki buczą, a macie podłączone poprzez kabel typu AUX, czyli taki mini jack, mini jack, sprawdźcie, czy ma pozłatane końcówki. Jeśli nie, to może wystarczy wymienić kabel i problem będzie rozwiązany. Tak więc to tyle tytułem wstępu, a teraz posłuchacie dźwięków z kilku przykładowych gier.
Lina z hakiem w użyciu.
No i sprawdźmy jeszcze, jak z pozycjonowaniem.
Leci granat. Leci granat!
No nie jest tak precyzyjnie jak na słuchawkach. Tego się nie da ukryć, że na słuchawkach od razu wiemy dokładnie, czy to było z prawej, czy z tyłu, czy nad nami, czy pod nami. No tutaj niestety głośniki nie dają tak dobrego pozycjonowania, ale za to dźwięk jest taki bardzo mocny.
Granat termitowy. Leci granat termitowy. Leci granat. Leci granat. Używam liny z hakiem.
I czas na podsumowanie. Jeśli chodzi o takie podstawowe głośniki, to spisują się całkiem dobrze do zastosowań rozrywkowych, czyli na przykład do słuchania radia, do grania w gry komputerowe. No i możemy przy ich pomocy w sposób satysfakcjonujący posłuchać większości gatunków, chociaż nie wszystkich, ponieważ jakby nie było, są to głośniki jeszcze dość tanie i raczej przeznaczone do odsłuchu przy stanowisku gracza, czy jako takie podstawowe źródło dźwięku. Są to na pewno głośniki na jakieś większe imprezy, ponieważ mają tylko 60 watów, natomiast jako całość wypadają całkiem ok. Pamiętajcie, że ceny sprzętów tej marki macie w linku w opisie filmu i także inne ciekawe rzeczy są w opisie filmu, więc warto sobie zajrzeć. Jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, będę wdzięczny za wsparcie kanału. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to jest dobry moment na kliknięcie przycisku subskrybuj. Tak więc dziękuję bardzo, na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, cześć!